Hej dziewczyny, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film i tym razem będzie to kalendarz adwentowy. U mnie w tym roku za dużo kalendarzy adwentowych nie ma. Na razie nie było takiego, który tak mocno by przyciągnął moją uwagę, że chciałabym go kupić. Poza tym oczywiście, który już tutaj mamy. Zastanawiałam się nad kalendarzem adwentowym z Cult Beauty, natomiast on w przeliczeniu na nasze kosztował tysiąc złotych. Co prawda wartość produktów była chyba około trzy i pół tysiąca i naprawdę produkty były świetne, naprawdę były świetne, natomiast jednak wyszarpać tysiąc złotych, tak wiecie, naraz, no niestety nie byłam w stanie. Poza tym, słuchajcie, prze, on się wyprzedał w dwie godziny. Tak więc ja, zanim w ogóle się zorientowałam, że on jest w, w danym momencie do kupienia, to jego już po prostu nie było i on nie wrócił do sprzedaży i z tego co wiem, nie wróci. Są też kalendarze adwentowe, na przykład z Feelunique albo z Look Fantastic i ja w zeszłym roku miałam i jeden, i drugi. I teraz w tym, w tym roku jakby w tych kalendarzach są produkty, które już miałam lub znałam, lub em, nie chcę i, i, i tak generalnie po prostu stwierdziłam, że to miałam, tego nie potrzebuję, to wiem, że nie jest dla mnie, to próbowałam, to jest fajne, to jeszcze mam i, i po prostu nie było sensu ich kupować. Natomiast jeśli chodzi o kalendarz adwentowy Clinique, bo o tym dzisiaj mowa, ale wiecie już, bo widzicie to po miniaturce, to ja akurat produkty z Clinique używam bardzo często. Bardzo często zabieram ze sobą na wyjazdy. Ja ogólnie tą markę lubię. Sporo produktów ym, tej marki przewija się u mnie w pielęgnacji, czasami się pojawiają w podsumowaniach miesiąca, czasami nie, no bo bywa różnie, więc to jest marka akurat, którą ja lubię i lubię już ją od wielu, wielu lat, jeszcze zanim zaczęłam nagrywać na YouTube. Jak tylko zaczęłam nagrywać, to w tamtym roku miałam kalendarz adwentowy Clinique, natomiast nie nagrywałam wtedy jego open boxa, bo zdecydowałam się na niego już o wiele później i chyba tylko na Instagramie wrzucałam po prostu zdjęcia, tak więc w tym roku ponownie zdecydowałam się na zakup kalendarza. E, głównie dlatego, że była super, turbo, mega promocja. Wyhaczyło, udało mi się ją wyhaczyć dosłownie e, na moment, zanim Sephora się zorientowała, że popełniła błąd, ponieważ klasycznie ten e, kalendarz kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast e, był on przeceniony o dwadzieścia procent na stronie Sephory i w tym roku w ogóle ten kalendarz był dostępny na stronie Sephory, a nie na przykład na stronie Clinique'a, tak jak w poprzednich latach. I był przeceniony o dwadzieścia procent, ponieważ cała pielęgnacja Clinique była przeceniona o dwadzieścia procent i wtedy kosztował trzysta dziewiętnaście. Ale dodatkowo wchodził na niego jeszcze kod na minus piętnaście procent, taki kod, który znalazłam na Picodi, który zawsze gdzieś tam latają. I chociaż w teorii, jeżeli produkty są przecenione, to już żadne kody rabatowe na nie nie powinny wchodzić, to jednak przez chwilę wchodził. Więc ja ten kalendarz kupiłam za dwieście siedemdziesiąt złotych i w tej cenie jestem w stanie go kupić i wiem, że zużyję wszystkie produkty. Za czterysta złotych powiem Wam, że nie bardzo chciałam kupić, szczególnie, że od kilku lat tak naprawdę produkty, które znajdują się w, tych kalenda- w tym kalendarzu, są praktycznie niezmienne. Są praktycznie <laughs> cały czas takie same, może jeden albo dwa produkty się zmieniały, a jednak Clinique wydał kilka innych rzeczy, więc Wolałabym, żeby jednak troszeczkę tutaj jakby może pozmieniali, może dodawali jakieś nowe rzeczy. Natomiast tak czy siak wiem, że po prostu będę używać tych miniatur przez najbliższy rok co najmniej. Więc tak, myślę, że to tyle tytułem wstępu. Więc generalnie tak a propos tego, tej obniżki, ponieważ Sephora się dosyć szybko zorientowała, że jednak tutaj coś nie gra i już chyba po dwóch godzinach, a przynajmniej po dwóch godzinach, odkąd ja się zorientowałam i powiedziałam Wam na Instagramie, ta zniżka już była wyłączona, natomiast kilku z Was udało się ją, udało się ten kalendarz złapać właśnie na tej obniżonej cenie, tak więc ja na Instagramie bardzo często mówię o jakichś zniżkach, czy o jakichś dealach, ofertach, coś, coś, coś gdzieś się trafi, więc jeżeli chcecie coś takiego upolować, znaleźć, no to zachęcam Was, żebyście tam nie śledziły. Tak więc tak, no myślę, że to w takim razie tytułem wstępu. Przechodzimy do otwierania kalendarza. Już Wam go pokazywałam. Kalendarz przychodzi do nas w takim różowym pudełku. Celowo te usta dzisiaj takie różowe zrobiłam. Czemu by nie? Z tyłu mamy wszystko wypisane, więc nie będę Wam już na dzień dobry zdradzać, chociaż jeżeli oglądacie ten film, no to pewnie chcecie wiedzieć, co się znajduje w środku, więc zdejmuję tą e, foliową przykrywkę, która tutaj się znajduje. No dobra, i teraz kiedy kalendarz mamy już odfoliowany, zdjęta jest ta folika, zastanawiam się, czy jestem go w stanie jakoś tak ładnie ułożyć, żeby nic mi stąd nie powypadało, a żeby to jakoś... Hmm. Mo- moment. No dobra, mała roszada, mam nadzieję, że ta świeczka z tyłu nie opali mi tamtego opakowania. Myślę, że sobie jakoś będziemy dawać radę. Więc przechodzimy do otwierania. Ja się bardzo cieszę, ja ogólnie wiem, co się w tym kalendarzu znajdzie, no bo sprawdzałam, jaka jest zawartość, stąd wiedziałam, że ona się nie zmieniała od dwóch lat, ale no wiecie, nie otwierałam każdego pudełka po kolei, tak więc przechodzimy do otwierania. I w pudełku numer jeden znalazł się peeling Pep Start. Jest to bardzo delikatny peeling, taki faktycznie na dzień, tak jak tutaj nazwa wskazuje, czyli start. Jest to bardzo delikatny peeling, ja również, ja nie wiem, czy nie miałam dużego opakowania, kiedyś chyba zmalowana pokazywałam, może ja się wtedy zdecydowałam kupić duże. Nie pamiętam, powiem Wam, na, na, na pewno miałam, tylko nie pamiętam przy jakich okolicznościach. Niezbyt lubię ten peeling, jest po prostu zbyt delikatny, natomiast no, jest mały, więc nie będę... No właśnie, to jest ten problem, że teraz będę przy każdym okienku po powtarzać, że będzie idealny na wyjazdy, ale faktycznie po prostu no po to kupiłam ten kalendarz, tak, żeby mieć właśnie miniatury, jak gdzieś wyjeżdżam e, i mieć miniatury kosmetyków, które wiem, że lubię, więc ten peeling nie jest zły, nie zachwycam się nim za bardzo, jest bardzo delikatny, ale spoko, może być. Aha, jeśli chodzi o wartości, to to jest jedyny kalendarz, którego ja wartości sobie nie obliczałam, ponieważ i tak wiedziałam, że skorzystam ze wszystkich produktów, i tak wiedziałam, że chcę te miniatury, więc jakby nie bardzo mnie interesowało, na ile mocno przekroczę cenę zakupu wartością tych produktów, więc yy, jakby kiedy to nagrywam, to nie mam pojęcia o tych wartościach. Ja sobie je wszystkie obliczę na spokojnie, po prostu e, już teraz po nagraniu i będę Wam podawała wartości tych produktów e, w porównaniu do na przykład cen pełnowymiarowych i na koniec wartość całego kalendarza. Natomiast ja po prostu nagrywając tego nie wiem, bo tak jak mówię, kupiłam to, bo chciałam, A wartość nie miała dla mnie takiego dużego znaczenia. No, dwójkę wyjęłam, ale tamte yy, i pozostałe opakowania mogą w każdej chwili spaść, więc tak na szybciutko. W środku znalazł się malutki krem pod oczy Pep Start. Yy, jest tutaj pojemność siedem mililitrów i ja jego miniaturkę na pewno miałam z kalendarza adwentowego. Spoko, całkiem fajny krem, ale raczej faktycznie bardziej na dzień niż na noc, jest dosyć lekki. Ja kremy z Clinique bardzo lubię, te pod oczy też używałam, więc one mi się całkiem dobrze sprawdzały, więc ten na pewno też się będzie dobrze sprawdzał. Tylko że poczeka po prostu na swoją kolej, bo w tej chwili kremów pod oczy mam bardzo dużo pootwieranych. W okienku numer trzy znalazła się kredka do oczu w kolorze czarnym. Na pewno jakieś kredki w kolorze czarnym mam, więc możliwe, że to po prostu gdzieś trafi w przyszłości do rozdania, bo ile można mieć czarnych kredek, zwłaszcza że ja ich aż tak dużo nie używam. To jest kredka, czy ona jest automatyczna? Tak, to jest kredka automatyczna, tak więc jej nie trzeba temperować, tak więc myślę, że ona raczej, raczej pójdzie do Was. Czwóreczka również była w takim miejscu, że zaraz jedynka może mi spaść, a w czwórce znalazł się produkt, który był w ostatnim podsumowaniu miesiąca, czyli Take the Day Off. Dwufazowy właśnie produkt do demakijażu. Jak pokazywałam Wam tamtą miniaturkę, którą również miałam z kalendarza adwentowego właśnie sprzed dwóch lat, no to tam już mogłyście zobaczyć, że już jest praktycznie końcówka, tak więc bardzo mnie cieszy miniaturka, chociaż szczerze mówiąc kupiłam sobie duży przy okazji właśnie tej całej obniżki minus dwadzieścia, minus piętnaście procent, tak więc mam całe duże takie dwustomililitrowe opakowanie, no ale i nawet się zastanawiałam, czy go nie przelać właśnie do tego mniejszego pojemnika, no ale skoro mam ten, no to spokojnie jakby nie ma już problemu z przelewaniem. Pod numerem piątym znalazła się seria akurat, którą ja najmniej um, znam i chyba najmniej używam. Praktycznie nic nigdy nie kupiłam z tej serii, chociaż kupowałam inne produkty Clinique'a, jak na przykład ten żółty Dramatically Different Moisturizing Gel, czy ten Moisture Surge i, i te inne. Natomiast tej właśnie, czyli Clinique Smart, raczej nie kupuję i z reguły jeżeli mam miniatury, to właśnie albo były z kalendarza adwentowego, albo w przypadku e, jakichś tam gratisów dodawanych. I tutaj mamy... Co to jest w ogóle? To jest krem na noc o pojemności również siedem mililitrów. Na razie go nie będę otwierać, bo tutaj mamy no w sumie dwa, dwa lata na zużycie, więc spokojnie mam czas, żeby go zużyć, tak jak te wszystkie pozostałe produkty, ale właśnie jest to seria, którą najmniej używam. Pod szósteczką znalazł się róż do policzków. Ja nawet wyciągnęłam specjalnie róż, który był w poprzednim kalendarzu adwentowym, żeby zobaczyć, czy to jest ten sam kolor, ale nie. Wtedy mieliśmy Innocent Peach, teraz mamy Precious Posse. Zastanawiam się właśnie, bo one mają takie nieoczywiste kolory. One moim zdaniem prawie wyglądają identycznie. Tutaj jest ten z tego kalendarza, tutaj jest z kalendarza z zeszłego roku. No nie, może faktycznie w podglądzie jednak widać różnicę, że ten jest bardziej brzoskwiniowy, ten jest bardziej różowy. Powiem Wam, że tego bardzo rzadko używam, bo on u mnie wygląda dosyć ceglasto. Natomiast jestem ciekawa, jak ten będzie wyglądał. Myślę, że sobie będę go używać, bo, bo jak jest, to czemu by nie, po prostu, tak?
No i pod numerkiem siódmym znalazł się od razu pędzelek. Właśnie jest to pędzelek do różu. Chyba identyczny był dwa lata temu. Ja go gdzieś mam, tylko że w sumie nie używam go. Mi się wydaje, że mogłam go spakować razem z innymi pędzlami, ale może warto sobie go wyciągnąć. Nie jest on najszczęśliwszy. Powiem Wam, że nie wiem, czy on do różu, czy on nie jest jednak trochę zbyt e, taki bardzo zbity. Nie wiem, czy sobie po prostu plamy nim nie zrobię. Więc zobaczę, czy będę go do czegoś używać, czy na razie pójdzie w odstawkę, więc schowam go sobie z powrotem tutaj do tej folijki, żeby mi się włosie nigdzie nie zagięło. E, natomiast pędzelek był w zeszłym, e, dwa lata temu, w zeszłym roku chyba też był, dlatego ja się chyba też nie zdecydowałam na zakup kalendarza w zeszłym roku Clinique'a, bo właśnie jeszcze miałam bardzo dużo próbek, a właśnie ta zawartość nie była aż taka, wiecie, zachwycająca. Zresztą w tym roku jest podobnie, ta zawartość też nie jest super turbo, ale już mi się po prostu te miniatury pokończyły, więc chcę mieć kolejne miniatury. W dużym pudełeczku numer osiem jest peeling, jest to seven Day Scrub Cream. Uwielbiam ten peeling, on pachnie eukaliptusem, więc ja, jak wiecie, uwielbiam takie peelingi. Poza tym on ma taką bardzo ekstremalnie gęstą, kremową konsystencję. Ja takie konsystencje też bardzo lubię. I on też jest taki... Ma mnóstwo, ma bardzo duże skupienie drobinek, więc jak używam go na całą twarz, to naprawdę czuję, że e, peelinguję całą twarz, a nie rysuję sobie po twarzy, więc ja ten peeling uwielbiam i nawet miałam go w dużej pojemności, którą powoli już wykańczam. Natomiast e, on jest tak gęsty, że po prostu z dużej tubki go bardzo trudno wycisnąć, więc e, dobrze, że jest mała. I tą małą też zabierałam. Zdecydowanie bardziej wolę ten peeling od tego Pep Start. Zdecydowanie to, jeżeli już to pomiędzy tymi dwoma hands down, ten jest dla mnie ulubionym. Pod dziewiątką seria Moisture Surge i jest to krem do twarzy, po prostu siedemdziesięciodwugodzinne nawilżenie niby. On, on na pewno dobrze nawilża, ja go uwielbiam. Nawet kiedyś Olę Hejc Alex namówiłam na ten krem, natomiast ona mi go po jakimś czasie oddała, powiedziała, że jej nie odpowiada, a ja ubóstwiam ten krem, naprawdę bardzo, bardzo go lubię, więc z tego się też cieszę. Zastanawiam się, czemu on jest w tubce, a nie w słoiczku, bo to w sumie jest krem, bo tutaj mamy napisane hydrator. To nawet nie jest maska, bo też jest taka maska i ta maska pachnie fatalnie. Ja myślałam, że z moją maską coś się stało, że ona pachnie tak paskudnie, ale nie, ta maska po prostu tak pachnie, natomiast to jest krem. Mamy tutaj trzydzieści mililitrów. Hmm, no ciekawe, może to ma jakąś, wiecie co, ja to teraz wycisnę sobie, może to ma jakąś inną konsystencję. O, to ma taką bardzo żelową konsystencję. Uuu, bardzo, bardzo żelowe, bardzo szybko się wchłonęło. To będzie dobre na lato. Bo to nie jest ten koncentrat, który ja miałam, bo to jest Replenishing Hydrator, to nie jest concentrate. To nie jest to, co ja miałam, to jest trochę co innego, więc zastanawiam się, czy w takim razie ja to miałam, czy ja miałam jednak e, kremy i maski, a to jest jeszcze inna formuła, która gdzieś może mi po prostu przeleciała i nie zauważyłam, że ona istnieje. Hmm. Pod dziesiątką malutki krem pod oczy i jest to All About Eyes, jest to ta wersja lżejsza, to nie jest Rich, ta bardzo gęsta, tylko to jest ta lżejsza wersja. Mamy tutaj pięć mililitrów. Lubię ten krem, miałam duże jego opakowanie, chyba tego albo Rich, już nie <laughs> pamiętam w sumie którego, ale tak jak mówiłam, lubię ten krem, tylko że teraz musi on poczekać, aż zużyję wszystkie pozostałe inne kremy. Natomiast mamy tutaj dwadzieścia cztery miesiące na zużycie, nie, sześć miesięcy na zużycie pod otwar- po otwarciu. dwadzieścia cztery jest przy innych produktach, przy kremie pod oczy jest tylko sześć. Pod Coś, co akurat nie jest dla mnie szczególnie, nie wiem, interesujące, jeśli chodzi o markę Clinique, jest to po prostu krem do rąk. Mamy pojemność trzydzieści mililitrów. Owszem, on jest fajny, natomiast nie zdarzyło mi się, żebym jeszcze kupiła krem do rąk marki Clinique, bo no nie widzę potrzeby. Jest mnóstwo innych kremów do rąk i jakoś tak on nigdy mnie nie powalał. Natomiast wiecie, no ma, znowu mała tubka. To jest akurat dobra tubka do torebki, chociaż ja wolę takie tubki takie zatrzaskiwane, bo jak potem mam nakremowane ręce, to nie chce mi się babrać, wiecie, z odkręcaniem tego, więc ja wygodnicka jestem, wolę po prostu tamte, ale taka mała, mała ta jest po prostu idealna do torebki, akurat taka mała tubka. Takie wysokie okienko i taki mały produkt. W środku znajduje się tusz do rzęs. Lash Power Mascara, tak, jest to tusz do rzęs w kolorze czarnym. Te tusze w sumie miałam już kilka i nie pamiętam. One chyba, chyba mnie jakoś nie zachwycały, skoro ja za bardzo do nich nie wracam i wcale się z nich nie cieszę i nie pamiętam, żeby one na mnie robiły jakieś wrażenie, więc może teraz trzeba będzie musiała jakoś bliżej przyjrzeć w najbliższym czasie, kiedy zacznę już malować oczy, bo nie pamiętam, co ja o nim sądzę. Hmm. Nie mogło się obejść bez przegrzania aparatu, na szczęście aparat poczekał, aż przynajmniej dojdę do połowy. Dobra, pod trzynastką już widać, że niestety nie udało mi się tak ładnie wyjąć, tutaj opadły dwa kartoniki. Pod trzynastką jest żel do mycia twarzy, który również bardzo lubię. Ostatnio, właśnie zastanawiam, czy to w ostatnim denku zdenkowałam, czy teraz jest wrzucone do denka właśnie takie bardzo duże opakowanie, które zużywam chyba ze dwa lata. Bardzo wydajny produkt, bardzo fajny, świetnie myjący. Bardzo go lubię. Jak jest jakaś turbo promocja, to go kupuję, bo jest naprawdę super. Natomiast tak na co dzień kupuję po prostu jakieś tańsze. I próbuję sobie skojarzyć, czy to jest, czy oni mają dwa żele do mycia twarzy? Chyba mi się wydaje, że tak. Ale zawsze miałam chyba tą wersję mild. Tak mi się wydaje, że chyba zawsze taką miałam. Albo nigdy nie zwracałam na to uwagi, bo w końcu to jest żel do mycia twarzy, tak? Tutaj jakby nic więcej mi do szczęścia nie potrzeba, tak więc żel jak żel, bardzo go lubię, jest bardzo wydajny, ale jak kupować, to tylko na jakichś super promocjach. No, czternastki też się nie udało tak ładnie wyjąć, wszystko po prostu poleciało w dół. W czternastce znalazł się drugi krok, bo pierwszym krokiem jest właśnie ten żel, drugim krokiem jest jakiś tam um, produkt do przemywania twarzy. I tutaj w zależności od tego, jaką mamy skórę, czy mamy skórę um, suchą bądź normalną, to mamy, to mamy tutaj dwójeczkę, bądź chyba jedynkę. Chyba, tak mi się wydaje. A jeżeli mamy tłustą w kierunku mieszan-, mieszaną w kierunku na przykład tłustej, to mamy tutaj albo trzy, albo cztery. I w kalendarzach zawsze była dwójka. Z tego co kojarzę, jak dwa lata temu um, dostałam miniaturkę, to też była dwójka i chyba nawet tej dwójki nie zużyłam. I jest to taki produkt do codziennego przemywania twarzy, który ma łagodnie złuszczać naszą skórę, więc w zależności właśnie od tego, czy mamy skórę suchą, czy mamy bardziej przytłuszczającą się, czyli więcej tego sebum się wydziela, trochę bardziej ją trzeba złuszczać, wybieramy właśnie ten numerek. To też jak na przykład się wchodzi na stronę Sephory, to tam też są właśnie odpowiednie numerki, żeby wybrać konkretny produkt. Ja, ja mam duży Dużą trójkę albo czwórkę, ale mam ją znowu bardzo duży, bardzo długi czas, bo kupiłam ją chyba ze dwa lata temu na tych wyprzedażach takich Estée Lauder, o których ja Wam dawno temu mówiłam. Potem zaprzestałam w ogóle tam jeździć, bo też przestałam dostawać informacje o tych wyprzedażach, czy też kiedy one są, kiedy są otwarte i tak dalej. Ale tam właśnie kupiłam taki, nie wiem, czterysta mililitrową pojemność i do tej pory ją jeszcze zużywam, ale to też dlatego, że używam innych produktów. Nie używam jej codziennie, nie używam jej regularnie, tylko używam raz tego, raz tego, raz tego, więc dlatego tak wiecie, ciężko mi się tutaj do tego odnieść. Natomiast tej dwójki, chyba nawet tego, tej, tej miniatury nie zużyłam z poprzednich, z poprzedniego kalendarza. Pod piętnastką trzeci krok jakby z tych trzech kroków Clinique'a, czyli mamy pierwszy krok oczyszczanie, drugi, to, drugi krok złuszczanie oraz trzeci krok nawilżanie. I akurat znowu, tak samo jak w poprzednich kalendarzach, dostajemy tutaj wersję na, yy, prawie że najbardziej bogatą, bo mamy jelly, czyli wersję przezroczystą, mamy żel, czyli wersję taką żółtą, ale e, bardzo lekką, delikatną, mamy Lotion Plus, czyli właśnie tą wersję taką nieco bardziej bogatą i mamy krem, czyli wersję najbardziej jakby bogatą, najbardziej gęstą. E, I za każdym razem jest wersja Lotion Plus i ja nie za bardzo za tym przepadam. Ja jednak używam wersji gel. Używam tej wersji nie tej przezroczystej, ale tej właśnie takiej, która kiedyś była najlżejszą, póki nie wprowadzili tej przezroczystej. Um, I to też u mnie akurat prawdopodobnie może nie tyle będzie zalegać, ale raczej zbyt chętnie po to nie sięgam, bo jednak to jest, to jest akurat tak dosłownie pomiędzy, czyli na, na dzień jest dla mnie zbyt bogate i po prostu nie lubię tego, nie wchłania mi się tak szybko i nie przepadam za tym na dzień, a na noc jest zbyt y, delikatne i zbyt słabe dla mnie, więc to jest właśnie tak jak ta żaba po środku, po prostu ani tu, ani tu mi nie pasuje. A pod szesnastką dostaliśmy coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam. To jest chyba pomadka, która wygląda na tak strasznie ciemną. Czekajcie. Uuu. Chociaż wiecie co, nie, ona jest bardzo, bardzo przezroczysta, więc to będzie taka dobra pomadka, no teraz mam akurat intensywny róż, więc nie sprawdzę, ale to będzie taka dobra pomadka do torebki, żeby sobie po prostu podbić kolor ust. Ja, e, mój naturalny kolor ust jest bardzo, bardzo, bardzo blady, e, więc e, tego typu pomadki zawsze u mnie się dobrze sprawdzają, bo po prostu przynajmniej nie wyglądam na chorą. E, I, I mogę troszeczkę podbić kolor ust, bo sam balsam na przykład nie daje rady, no bo tylko spowoduje, że ta bladość po prostu się lekko błyszczy. Więc kto wie, to może być całkiem ciekawy kolor, chociaż nigdy nie używałam takiej pomadki z Clinique'a. Miałam inne, ale takiej nigdy. Pod numerkiem siedemnaście znalazł się właśnie produkt, który Clinique niedawno wprowadził, więc, znaczy niedawno, no już jakiś czas temu, ale ogólnie na przykład dwa lata temu nie było tego produktu na rynku i jest to właśnie Moisture Surge Concentrate, czyli coś, co ja miałam w pełnowymiarowej wersji. Chciałabym, żeby jeszcze takie pod oczy się znalazło. Byłoby fajnie, jakby jeszcze pod oczy się znalazł, ale wydaje mi się, że na tyle, na ile patrzyłam na zawartość, To chyba go tutaj nie było. Jedyny właśnie z tej serii koncentratów był ten krem, był ten krem do twarzy i on jest fajny. Na lato dla mnie idealnie się sprawdzał, zużyłam całe opakowanie i bardzo go lubiłam, więc ogólnie z tego produktu się cieszę. Pod osiemnastką znalazły się takie dziwne produkty, których powiem Wam, że nigdy nie używałam i to jest, się nazywa Fresh Pressed Renewing Powder Cleanser. Czyli wygląda na to, mamy tutaj trzy takie y, saszetki, że to jest po prostu proszek, którym możemy oczyszczać twarz. Tylko zastanawiam się, czemu on jest w saszetkach. To jest produkt, o którym niezbyt dużo wiem. Nigdy mnie on jakoś nie interesował i nie ciekawił. Typowo chyba jednorazowy produkt, no bo myślę, że raczej, no chyba że zostajemy gdzieś w jednym miejscu dwa dni, to może leżeć tak otwarte, no ale raczej ciężko będzie to przewieźć. Nie wiem, jeżeli to miałyście, to dajcie mi znać. Jestem ciekawa, bo w sumie to takie jest trochę dziwne i szczerze mówiąc to mi się jakoś tak za bardzo nie podoba. Nawet nie wiem, czy jeżeli by się okazało, że to jest jakieś fajne, to czy bym to kupowała, bo jakoś tak mm, nie przemawia do mnie ta forma. Pod dziewiętnastką produkt do mycia twarzy jest to Rinse Off Foaming Cleanser Mousse. Znowu jest to produkt chyba, którego nie miałam. Hmm. Chyba nie miałam, tak mi się wydaje, że nie było takiej miniatury dwa lata temu i też nie było jej w żadnych innych miniaturach, jak na przykład coś kupowałam z Clinique'a. Więc hmm, jestem ciekawa. Trochę się boję takich pianek, bo one mają niestety czasami tendencję do zbyt jakby nadmiernego przesuszania skóry. Więc no jestem ciekawa i zastanawiam się, no, spróbujemy. Podejrzewam, że akurat tą miniaturę wypróbuję niedługo, bo jestem po prostu ciekawa tego produktu. Jeżeli się okaże, okaże fajny po, nie wiem, jednych, dwóch użyciach, to sobie resztę zostawię właśnie na wyjazdy, a jeżeli się okaże, że jakiś do bani, no to zobaczymy. Ale jestem ciekawa tego. Pod numerkiem dwadzieścia kolejny produkt z serii tej Clinique Smart i jest to Custom Repair Serum. Znowu, tak jak powiedziałam przy tamtej serii, to jest raczej seria, której ja nie używam, której nie kupuję, o której wiem bardzo mało. Podejrzewam, że przez to, że jakoś tak mało nie wiem, to pewnie nie prędko sięgnę po to serum. Chyba że właśnie znowu gdzieś na wyjazd będę chciała zabrać i po prostu będę potrzebowała miniatury. Nie pamiętam, czy miałam to serum w poprzednim kalendarzu adwentowym. Jeżeli miałam, to chyba nie robiło na mnie dużego wrażenia, bo no, po prostu nie pamiętam nic na jego temat, więc zobaczymy. I tutaj mamy siedem mililitrów taką miniaturkę. W ogóle przestałam już jakiś czas temu mówić pojemności tych produktów, ale na pewno te informacje po prostu tutaj, tutaj fruwały po, po ekranie, ja Wam tutaj pokazywałam, więc to na pewno gdzieś tam macie. No i z tej serii Moisture Surge znalazła się maska. Jest to maska, którą zostawiamy na noc, czyli Moisture Surge Overnight Mask. Bardzo lubię tą maskę, używałam ją wielokrotnie, tylko tak jak mówiłam, ona właśnie ma taki trochę paskudny zapach, dwadzieścia cztery miesiące na zużycie, więc myślę, że spokojnie tą miniaturę zużyję.
A teraz jakoś tak nie czuję tego zapachu. Hmm, ciekawe, może to jak wycisnę trochę więcej, bo teraz jak otworzyłam, to nie czułam, chyba że może coś zmienili. Bo nawet jak wtedy czułam ten paskudny zapach, to ja poszłam po prostu do sklepu Clinique'a, bo w Galerii Mokotów, zresztą w kilku chyba też w Złotych Tarasach jest ogólnie taki sklep Clinique, gdzie mamy Clinique, La Mer, Estée Lauder, nie w Sephorze, tylko po prostu mają osobny, osobny swój sklep. Poszłam tam powąchać taki produkt, który był na wystawce, żeby w ogóle sprawdzić, czy to mój tak pachnie, czy to, czy to ogólnie tak pachną. I one tak ogólnie pachniały, tylko właśnie nie pamiętam, może to krem w takim razie tak pachniał? Hmm. W każdym razie e, maska bardzo fajna i na pewno ją zużyję i to będzie pewnie na jakieś dwa razy, bo tu mamy siedem mililitrów, więc raczej na za wiele nie wystarczy, ale, ale spoko, ja ten produkt bardzo lubiłam. Szkoda, mógłby być w sumie trochę większy. Pod dwadzieścia dwa znalazła się pomadka i tym razem jest to pomadka w takim dosyć intensywnym kolorze i ja pomadkę z Clinique'a, taką miniaturkę z poprzedniego kalendarza mam zawsze w torebce. I to jest pomadka taka w takim brzoskwiniowym, takim beżowym kolorze. Ta widać ewidentnie, że będzie no czerwona czy coś w tym stylu. Uuu, no to już nie będzie taka pomadka, widzicie, jest dosyć intensywna, więc to już nie będzie taka pomadka na szybko do narzucenia, tak jak na przykład ta, bo ta, zrobię Wam jeszcze raz swatcha obok, bo ta jest taka bardziej, widzicie? Ta jest bardziej taka przezroczysta, taka bardziej dająca po prostu troszeczkę koloru, natomiast to już trzeba będzie uważać, jak się człowiek maluje. Natomiast ym, myślę, że będę używać, bo kolorek jest całkiem fajny, więc myślę, że tak, tylko że szkoda, że nie będzie taka właśnie na zasadzie nałożę i w ogóle nie myślę, tylko trzeba będzie po prostu pilnować, żeby, wiecie, wszystko równo ładnie wyrysować. Pod numerem dwadzieścia trzy znalazł się błyszczyk, jest to błyszczyk serii Pop Splash, jest to błyszczyk, który ma w teorii też nawilżać nasze usta. Powiem Wam tak, ja kupiłam kiedyś ten błyszczyk, kupiłam jeden dla siebie, drugi dla Oli i ani razu go nie użyłam. I jakoś tak, wiecie, błyszczyki na przykład z Fenty uwielbiam i noszę w torebce, a ten jakoś tak nie, ale może ten mały sobie wrzucę do torebki, bo ten duży, no nie spodziewałam się, że będzie aż taki intensywny czerwony. Ten mały jest prawdopodobnie przezroczysty. Tak, jest nawet nie, no widać, jest po prostu całkowicie przezroczysty, a ten czerwony jest taki dosyć intensywny czerwony, więc po prostu no jego się nie da tak po prostu nałożyć, więc trzeba z nim uważać. E, więc... E, no nie wiem akurat, czy tego będę jakoś tak bardzo używać, czy trochę nie dorabiam sobie ideologii teraz, że, że tak, skoro dostałam, to będę. Zobaczymy, no bo już mamy tak do wrzucenia do torebki to i to, ale pomyślimy, zobaczymy. A nuż a widelec się okaże, że na przykład jest fajny. No i na koniec pod numerkiem dwadzieścia cztery znalazły się perfumy Aromatics in Black i one, ja nawet ich nie psikałam i takie czuć z tego i to niestety nie jest mój zapach. Ciężko mi powiedzieć, co to jest za zapach.
Nie kojarzą mi się z, z niczym. Znaczy, kojarzą mi się z jakimś zapachem, ale może, może Cacharel Lulu? Nie wiem, ciężko, ciężko mi jest teraz, nie, mi się on osobiście nie podoba, może tak, więc ja raczej nie będę używać tych perfum. Zastanawiam się, czy poprzednie wersje w poprzednich kalendarzach miały atomizer, czy one nie były takie odtykane, nie pamiętam. No bo na pewno dwa lata temu też były te perfumy, tylko właśnie nie pamiętam, czy ja je gdzieś jeszcze mam i co z nimi zrobiłam. Raczej pójdą w świat, bo no to zdecydowanie po prostu nie jest mój zapach. Zastanawiam się, jaka jest pojemność tych perfum, czy gdzieś mamy w ogóle tą informację, bo tu jest przezroczysta butelka, ale no tak jak mówię, gdzieś te informacje na pewno będą tutaj fruwać. I słuchajcie, to wszystko jeśli chodzi o zawartość kalendarza adwentowego. Ja tak jak powiedziałam na samym początku, ja wiedziałam, co się w nim znajdzie, ja jestem zadowolona z dziewięćdziesięciu pięciu procent produktów, które się tutaj znalazły. Na pewno będę je używać, po to kupiłam ten kalendarz. Ja ten kalendarz nie kupiłam dla niespodzianki, czy też frajdy z rozpakowywania. Kupiłam go z potrzeby, można by powiedzieć. Kupiłam dlatego, że ja potrzebuję tych rzeczy, lubię te rzeczy i wiem, że będę je zużywać sobie sukcesywnie przez kolejne dwa lata pewnie. Czyli pewnie następny kalendarz adwentowy Clinique kupię za kolejne dwa lata. No chyba, że w przyszłym roku zrobię jakiś turbo wypasiony. To kto wie, może. Natomiast te będę sobie po prostu na spokojnie zużywać przez najbliższy czas. Nie wiem, czy kupię jeszcze jakiś kalendarz adwentowy w tym roku. Tak jak wspomniałam na początku, po prostu nie za wiele mnie zachwyca. Chyba że może coś mi się, nie wiem, coś się pojawi takiego, co naprawdę powali mnie na kolana albo będzie miała jakąś fajną cenę. Natomiast na chwilę obecną, jeżeli bym celowała w jakiś kalendarz, to raczej taki właśnie w stylu tego Cult Beauty, Feelunique czy Look Fantastic, czyli kalendarza sklepu, który ma wiele różnych marek do wypróbowania, bo w zeszłym roku kupowałam kalendarz Ritualsa, wypróbowałam całą markę, nie wszystko mi się tam, czy większość mi się nie podoba, więc nawet nie kupowałam w tym roku. To samo było z kalendarzem Kiehl'sa. Wypróbowałam bardzo dużo produktów marki i wiem, że nie za specjalnie mi one odpowiadają, nie przy tej cenie, więc na przykład w tym roku już nie polowałam na ten kalendarz, bo wiedziałam, że nie chcę. To samo z kalendarzem adwentowym Maca. Kalendarz adwentowy był pełen y, miniatur, wel, wel próbek za ponad sześćset złotych, więc dla mnie to była po prostu koszmarna porażka. The Body Shop podobnie, tam jest bardzo dużo maseł i żeli pod prysznic, których ja po prostu nie używam z The Body Shop. Raczej bardziej lubię na przykład no, tą moją maskę <clears throat> węglową, więc też jakby tam za bardzo nie. Więc jeżeli będę celować, <clears throat> to raczej właśnie w taki kalendarz wielu marek. No dobra, słuchajcie, więc to tyle, jeśli chodzi o ten film. I tak był dosyć długi, no ale tak to jest, jak się rozpakowuje wszystkie pudełka. Zastanawiałam się, czy nie powinnam wypakować wszystkiego i po prostu pokazywać Wam tak po kolei, ale jednak takie rozpakowanie pudełek też było fajne. Pomimo tego, że byłam przygotowana i mam tutaj picie koło siebie, to i tak, słuchajcie, tracę powoli głos, tak więc kończę już w takim razie. Czekam na Wasze komentarze, jakie Wy macie podejście do kalendarzy adwentowych, jak się Wam ten podoba, czy też może jakieś inne, które kupiłyście. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia do kolejnego filmu. Na razie, pa pa!